Walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Bolesławca, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci przy symbolu Polski walczącej w Bolesławcu, aby w 78. rocznicę zakończenia II wojny światowej w Europie przywołać pamięć wszystkich rodaków, którzy ofiarą swego życia poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Pochylając głowy w zadumie i skupieniu, uczcijmy męstwo, niezłomność i honor żołnierzy, którzy walczyli o honor, godność i wolność narodu polskiego. Niech słowa apelu będą wyrazem naszej pamięci i wdzięczności każdemu żołnierzowi Wojska Polskiego, który przyczynił się do zwycięstwa i oddał życie za wolną i niepodległą ojczyznę. Wzywam żołnierzy polskich ze wszystkich frontów i formacji walczących w czasie II wojny światowej, którzy pragnęli żyć w wolnej ojczyźnie, mówić ojczystą mową, służyć narodowi pod biało-czerwoną flagą z białym orłem, odwiecznym symbolem państwa polskiego. Stańcie do apelu!